Dzień dobry, sport moim życiem, subiektywnie o sporcie, Jaśkiewicz Paweł, kłaniam się niezwykle nisko i zapraszam do obejrzenia kolejnego odcinka z cyklu Sport moim życiem, subiektywnie o sporcie. W dniu dzisiejszym tematem głównym Wimbledon. Jesteśmy w piątek w pierwszym tygodniu Wimbledonu, a już nie ma Rogera Federera, już nie ma Rafaela Nadala w turnieju, już też nie ma Wiktorii Azarenki, już też nie ma Marii Szarapowej. To są najważniejsze ubytki tego pierwszego tygodnia. Dosyć niespodziewane ubytki, no bo w przypadku Federera, jak wykazałem sam na swoim profilu facebookowym, wyszło, że od 2004 roku ogólnie we wszystkich turniejach wielkoszlemowych Roger Federer nie schodził poniżej ćwierćfinału. W tym momencie jest to tylko i wyłącznie druga runda. Pytanie, jak poważny jest kryzys szwajcarskiego maestro. Nie do końca to da się wytłumaczyć, ponieważ Sergiej Stachowski da nam dopiero odpowiedź, czy grał tak fenomenalnie z Federerem i czy jest wielkim faworytem do wygrania tego turnieju, dopiero gdy w trzeciej rundzie wpadnie na kogoś poważnego i pokaże swoją klasę. Jeżeli tej klasy nie pokaże i odpadnie w oszałamiającym stylu, to będziemy mieli jasność, że Federer po prostu zwyczajnie już powoli nie czaruje. Jeśli chodzi zaś o Rafaela Nadala, ten odpadł w pierwszej rundzie ze Steve'em Darcisem. Oglądałem to spotkanie. Steve Darcis naprawdę fenomenalnie grał, próbował trzymać piłkę w korcie tak jak długo potrafił i co najważniejsze, był naprawdę konsekwentny. Miał wiele szans i okazji na to, by to spotkanie skończyć i wykorzystał naprawdę wszystkie, które mógł. Za to został nagrodzony tym, że wygrał 3-0. Ten sam Darcis miał być rywalem Kubota, ale potem okazało się, że rozchorował się i Kubot awansował do trzeciej rundy. Janowicz też w trzeciej rundzie, tym razem nasz reprezentant naprawdę rozegrał dwa bardzo fajne spotkania. Jedno ze Stepankiem przerwane, ponieważ Stepanek udawał jakąś kontuzję, bo jeżeli później gra w deblowym turnieju i gra bardzo dobrze, to znaczy, że raczej jednak udawał, bądź po prostu chciał wygrać coś, a widział, że nie do końca może wygrać z Janowiczem, tak by się nie przemęczyć. Pierwsze spotkanie to ja w ogóle nie mówię o Kylu Edmundzie, no bo to nie ma tak naprawdę o czym rozmawiać. W tym momencie Janowicz-Kubot to może być ewentualna para ćwierćfinałowa. Kubot mierzyć się będzie dzisiaj z Benoit Pairem, zaś Jerzy Janowicz będzie mierzył się z Nicolasem Almagro. Jeżeli chodzi o turniej damski, to tam tak jak mówiłem, Azarenka poza turniejem, Sharapova przegrała z Michelle Larcher de Brito z Portugalii. I można powiedzieć, że w tym momencie opustoszała drabinka dolna, bo w drabince dolnej tak naprawdę z wielkich zawodniczek jest tylko i wyłącznie Petra Kvitova. Nikt więcej naprawdę nie zasługuje na to, by z tej części spotkać się z Sereną Williams. Po stronie Sereny Williams jest Agnieszka Radwańska i Urszula Radwańska. Urszula Radwańska dziś mierzy się z Alison Riske i mam nadzieję, że wygra to spotkanie, ale jak wiemy, Urszula Radwańska nie jest monolitem, nie jest zawodniczką, na którą można liczyć zawsze i wszędzie. Ona potrafi naprawdę zagrać fenomenalne spotkania, udowodniła to w spotkaniach z Aną Iwanowicz, z Venus Williams, Z wieloma innymi zawodniczkami, które pokonywała z czołówki. Ale czy potrafi zagrać wiele spotkań w takim ważnym turnieju na ważnym poziomie? To się przekonamy w spotkaniu z Risk, które już w tym momencie za sekundkę się zacznie. Miejmy nadzieję, że Urszuli pójdzie dobrze. Agnieszka na razie idzie jak burza, chociaż nie miała godnej siebie przeciwniczki. Grała z zawodniczkami, które albo same chciały się wykończyć, albo po prostu zwyczajnie były zbyt mało przygotowane technicznie na spotkanie z naszą zawodniczką. Kolejna runda to Madison Keys. Ta zawodniczka ze Stanów Zjednoczonych to może być już pierwsza poważna przeprawa Agnieszki Radwańskiej, ponieważ ta Keys pokonała Monę Bartels, z którą nasza zawodniczka nie zawsze miała bardzo łatwe pojedynki. Pytanie, co będzie dalej w tym turnieju dla Polaków? Myślę, że może być naprawdę bardzo fajny wynik, tylko trzeba po prostu zwyczajnie grać krok po kroku. Trzeba spotkanie po spotkaniu udowadniać, że jest się naprawdę bardzo, bardzo ciekawym zawodnikiem i że warto na tą konkretną osobę, miejmy tutaj nadzieję, że osoby będą pochodzenia polskiego, stawiać. Serena Williams na razie bez rewelacji. Pierwsza runda Mandy Minella, druga Caroline Garcia z Francji. No i w tym momencie można powiedzieć, że na razie Serena Williams pokazuje wielką, wielką, wielką klasę. Jak będzie w następnych meczach? Zobaczymy. Na razie wiemy jedno. Polski Wimbledon jest być może faktem. Kubot Janowicz to ewentualna para ćwierćfinałowa. Gdyby tak się zdarzyło, to polski tenis naprawdę miałby wielką, wielką pociechę z tych obydwu panów. Miejmy też nadzieję, że w tym momencie konkretnym panowie nie powiem szczerze, że oni muszą być w dobrej formie. Oni muszą pokazać swoją klasę. Jeżeli ją pokażą, no to Paire i Almagro to są zawodnicy do ogrania i do przybliżenia nas do historycznego polskiego ćwierćfinału na Wimbledonie. Jak będzie, przekonamy się w najbliższych dniach. Na razie moje przewidywania są takie, że jeżeli obydwaj panowie utrzymają swoją formę, to ten ćwierćfinał może stać się faktem. Ten ćwierćfinał, który miał być ćwierćfinałem Nadal kontra Federer, może być Kubot kontra Janowicz. Na razie jednak nie wybiegajmy zbyt w przód, na razie skupmy się na dwóch pierwszych przeciwnikach, którzy w tym momencie czekają na Janowicza i Kubota, a są to zawodnicy ni mniej, ni więcej, tylko, jak powiedziałem wcześniej, Benoit Paire, jeśli chodzi o Łukasza Kubota, oraz jeśli chodzi o Jerzego Janowicza, Nicolas Almagro. Kłaniam się niezwykle w takim razie nisko i zapraszam serdecznie do kolejnego odcinka z cyklu Sport Moim Życiem, w którym podsumujemy kolejne poczynania, jeśli chodzi o Wimbledon. Kłaniam się niezwykle nisko, Jaśkiewicz Paweł, do usłyszenia, do zobaczenia i życzę bardzo miłego weekendu i wakacji, ponieważ z tego co słyszałem, maturzyści już zaczęli swoje wakacje, ponieważ dzisiaj odbierają wyniki i zacznie się ich walka o studia i o lepszy byt. Dziękuję bardzo za uwagę, kłaniam się niezwykle nisko, do usłyszenia.